Jaki byłby poradnik odpornościowy na jesień, jeżeli by wziąć pod uwagę suplementy potwierdzone badaniami dla odporności? Zastanówmy się, skoro aż 70% aktywności układu odpornościowego koncentruje się w wyściółce Twoich jelit, to dlaczego większość ludzi, którzy mają porady odpornościowe, całkowicie omija jelita? Ja jako praktyk medycyny funkcjonalnej często zaczynam od tego niedopasowania, dlatego że ja naprawdę wspieram to połączenie jelit z układem odpornościowym. Okay? I mówię Wam o sprawdzonych narzędziach, które sprawdzają się w praktyce. Więc omówmy pewne suplementy diety oparte na dowodach naukowych, które wzmacniają układ odpornościowy, z których wiele działa od strony właśnie jelit. W tym filmie dowiesz się, jak to zrobić, abyś nie musiał zamieniać swoich szafek w apteki. Dlaczego jelita są najważniejsze? Bo około 70% układu odpornościowego wyściela Twoje jelita. Tutaj mikrobiom uczy komórki odpornościowe odróżniania przyjaciół od wrogów, buduje spokojną tolerancję na codzienne narażenia, jednocześnie pozostając gotowym na realne zagrożenia. A więc ta interakcja jest kluczowym elementem osi jelitowo-odpornościowej, a aktualne badania wyjaśniają, w jaki sposób to działa. Kiedy ten ekosystem jest w równowadze, mechanizmy obronne działają skutecznie i są mniej reaktywne. Zdrowa wyściółka jelit jest niezawodna. Warstwa śluzu, pomocne produkty uboczne bakterii, postbiotyki, takie jak krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, wspierają tą równowagę. A kiedy równowaga zostanie zaburzona, organizm może nadmiernie reagować na drobne bodźce, narażać się na sezonowe infekcje. Możesz wspierać ten układ, stosując proste, regularne suplementy. Wykazano, że niektóre probiotyki specyficzne dla szczepów niektórych zmniejszają liczbę infekcji górnych dróg oddechowych i skracają liczbę dni chorobowych. Rośliny bogate w błonnik i fermentowana żywność pomagają odżywić te dobre mikroorganizmy, dzięki czemu układ odpornościowy może pozostać czysty, spokojny i gotowy do działania.
Ta krótka lista jesiennych sposobów na wsparcie Twojej odporności to przede wszystkim wybór kilku narzędzi, które faktycznie działają. Są to suplementy, po które ja sięgam najczęściej, ponieważ opierają się na danych z badań na ludziach i mają jasne mechanizmy działania. Sprawdza się to w praktyce. Klinicznie przetestowane probiotyki, następnie cynk, następnie witamina D3, ukierunkowana i dobrze wchłaniająca się, nie taka, że im więcej, tym lepiej, prawda? Więc przyjrzyjmy się każdemu z nich i zobaczmy, jaki jest sygnał badawczy i jak wykorzystać go w praktyce. Zacznijmy od tego, że większość aktywności układu odpornościowego faktycznie uczy się i adaptuje się od probiotyków, które wspierają połączenie jelit z układem odpornościowym. Więc zajmijmy się troszeczkę szerzej tymi probiotykami najpierw, prawda? Dlaczego jesienią warto brać probiotyki? Probiotyki wspierają wyściółkę jelit i pomagają komórkom odpornościowym w jelitach reagować precyzyjniej, co ma znaczenie jesienią i zimą, gdy wzrasta liczba godzin spędzonych w pomieszczeniach i w związku z tym też są problemy ze snem. Zrównoważony mikrobiom trenuje odporność Twoją, wspiera warstwę śluzu i pomaga utrzymać spokojną barierę jelitową, co stanowi podstawę stabilniejszej obrony sezonowej. Co sugerują badania? Badania na ludziach pokazują, że niektóre dobrze zidentyfikowane szczepy probiotyczne powiązane są z mniejszą liczbą infekcji górnych dróg oddechowych lub krótszym czasem trwania choroby. Bifidobacterium, szczególnie Bifidobacterium animalis B104 i szczepy Lactobacillus. Oczywiście wiele osób łączy probiotyki z roślinami bogatymi w błonnik lub fermentowaną żywnością, aby wspierać cały ekosystem. Pamiętaj, że probiotyki na bazie zarodników glebowych są najlepsze. I wraz z probiotykami, prawda? Takie jak z Global Healing. Następnie cynk. Dlaczego jesienią cynk? Dlatego, że cynk jest czymś, co ja polecam jako codzienny suplement wzmacniający odporność dla każdego. Wykazano na przykład, że oktan cynku, glukonian cynku, glicynian cynku nie jest taki skuteczny jak naturalnie stosowany cynk, na przykład z liścia guawy, który organizm od razu przyjmuje, prawda?
To sprawia, że są one środkiem doraźnym, nie całorocznym nawykiem. Ja cynku bym nie brała cały rok, właśnie w okresie jesiennym. Badania, jako metaanalizy badań randomizowanych wskazują, że cynk może skrócić czas trwania objawów przeziębienia o około 1/3. Zwłaszcza gdy całkowita dawka dobowa zapewnia około 75 do 90 mg cynku w ciągu pierwszych dni choroby. Ważne jest naprawdę zwrócenie uwagi na formę cynku, dlatego że nie wszystkie działają tak samo. Nawet oktan cynku wiąże się inaczej niż glukonian, okay? Co wydaje się być jednym z czynników wpływających na efekt. A więc nie zaleca się nawet dostosowania do nosowych aerozoli cynku albo jakichś drażet cynkowych, absolutnie. Dlatego, że cynk naturalny jest najlepszy. Także szukaj takich suplementów jak z Global Healing, które są wyciągami surowych roślin i cynk przyjmuj co 2-3 godziny przy pierwszych objawach przeziębienia przez kilka dni, prawda? Najlepiej nie łączyć jednocześnie wysokich dawek cynku z suplementami z żelaza i miedzi, ponieważ mogą one konkurować o wchłanianie. Ponieważ kluczowe jest krótkotrwałe stosowanie cynku, unikaj przedłużania tego protokołu dłużej niż tydzień. Chyba że lekarz ci inaczej zaleci, ok? Dlatego może to doprowadzić do niedoborów żelaza lub miedzi. Także cynk, jeden tydzień, dobry cynk, ekologiczny, wyciąg z liścia guawy. A witamina D3? Dlaczego jesienią? Dlatego, że poziom witaminy D naturalnie spada wraz ze skracaniem się dnia. To jest po pierwsze. Ten spadek może wpływać na sygnalizację immunologiczną, ale przyjmowanie dużych zbiorowych dawek na wszelki wypadek nie jest najlepszą strategią. Tak samo duże dawki raz na tydzień nie są dobrą strategią. Absolutnie to się źle przyswaja. D3 to jest składnik odżywczy, który ma znaczenie, ale chodzi o jego wystarczającą ilość, a nie megadawki, ok? Dlatego, że badania sugerują, i tutaj mamy przegląd wielu klinicznych badań dotyczących witaminy D i zdrowia układu odpornościowego, nawet z 2024 roku, więc dosyć nowe badania. Wykazują, że chociaż witamina D może pomóc złagodzić niektóre objawy stanu zapalnego, nie skraca wyraźnie czasu trwania choroby, hospitalizacji ani nie zapobiega infekcjom. Innymi słowy, witamina D jest ważna, aby korygować jej niedobór, ale nie należy jej traktować jako jakaś samoistna tarcza ochronna w okresie przeziębień. Okay?
Biorąc pod uwagę, że znaczna część populacji ma niedobór witaminy D3, jest to nadal ważny czynnik do optymalizacji Twojego zdrowia. Ogólne zalecenia i bezpieczeństwo jest takie. Najbardziej praktycznym pierwszym krokiem jest wykonanie aktywnego badania krwi z witaminą D, aby sprawdzić, jaki masz jej poziom. Oczywiście zapotrzebowanie różni się w zależności od masy ciała, szerokości geograficznej, odcienia skóry i możności Twojego wchłaniania. Więc ważne jest, aby znać swoją wartość bazową, aby suplementacja była spersonalizowana, a nie zgadywana. Mądry jesienny plan odpornościowy nie polega na przyjmowaniu nie wiadomo jakiej ilości suplementów. Chodzi tutaj o wybór stałego, codziennego fundamentu najważniejszych, tych, o których ja powiedziałam, tych trzech. Masz kilka narzędzi pod ręką, prawda? I przyjmujesz w momentach, kiedy to potrzebujesz. Probiotyki, cynk i witamina D3 naprawdę pokazują to, co jest w badaniach, prawda? I spożywane pokarmy według radzenia sobie ze stresem, jakość snu też jest ważna. Wszystko decyduje o tym, czy Twój układ odpornościowy jest nadreaktywny, czy jest ospały, czy jest zrównoważony. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, lub jeśli przeziębienia, problemy jelitowe lub stres wciąż Cię dobijają, spersonalizowane podejście może pomóc. Życzę Wam, żeby Wasza odporność była mocna na tą zimę. Teraz należy konkretnie zacząć. Probiotyki, cynk i witamina D. Jeżeli ktoś chciałby kupić te trzy razem z Global Healing, proszę napisać do info@detoxpolska.pl, a ja poproszę ich o kupon oszczędnościowy. Jeżeli są jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach, a ja na nie chętnie odpowiem.